Rozdział siódmy. Kostek na widok oddawanej pięciozłotówki miał tak zawiedziony wyraz twarzy, że Marcinowi zrobiło się bardzo nieprzyjemnie. W poniedziałek oddam ci resztę, tłumaczył zmieszany. Bo wiesz, w naszym kiosku mają tylko takie paczki po pięć. Łgał bez mrugnięcia okiem, wiedząc, że Kostek gumy nie kupuje. I wiesz, kiedy Kazikowi oddawałem, zbaraniał. Nie spodziewał się, że mu tak prędko zwrócę. A Basior wziął i jeszcze groził, że się policzymy. Heca, co? A co zrobisz z tymi trzema? Pytał Kostek, zapominając, że Marcin nie tylko przegrywa gumy, ale i sam żuje. No, nie wiem jeszcze. Mógłbyś je opylić. A co, pieniądze ci są potrzebne dzisiaj? Nie, tak, wiesz przecież, że jakiś grosz ciągle jest potrzebny. Kostek nie chciał powiedzieć, że te trzy złote bardzo by mu się przydały. Wyprosiłby jeszcze dwa od mamy i poszedł do kina na Pradze. Sobota. Najprzyjemniejszy dzień tygodnia. Już od rana czuje się, że nadejdzie jedyne wśród siedmiu dni popołudnie. Jutro nie ma szkoły. Wydaje się, że los obdarzył człowieka mnóstwem czasu na różne przyjemne rzeczy. Oczywiście odrobienie lekcji odkłada się na później, chociaż rodzice zwykle są innego zdania. Ale kto by się w sobotę nie umiał wykręcić? Dopiero w niedzielę wieczór, kiedy trzeba pomyśleć o tym, co zadane, a ciągnie ciekawa książka albo coś innego absolutnie z lekcjami niezwiązanego, człowiek trochę żałuje, że nie posłuchał rodziców. Po dokładnym obejrzeniu centralnej składnicy harcerskiej Marcin z Kostkiem znaleźli się na dworcu głównym. Kostek coraz częściej pytał o godzinę. Niepokoił się, aby nie wrócić zbyt późno do domu. Która godzina i która godzina? Zniecierpliwił się w jakiejś chwili Marcin. Sobota jest, zapomniałeś? Właśnie, tłumaczył Kostek. W sobotę mama zawsze sprzątanie urządza i szykuje obiad na niedzielę. No to co? U nas tak samo, ale ja się do tego nie mieszam. Dawno już się nauczyłem wymigiwać. I ty się nie daj, bo cię w zaoranego konia zrobią. Masz przecież starszą siostrę. Ciągle będzie się tobą wykręcać jak z tym maglem? Mówię ci, nie daj się, to niesprawiedliwe. Kostek westchnął. Nie wzdychaj, ofermo, tylko chodźmy na peron. Tam zawsze jest coś ciekawego. Dobra, ale zaraz potem idę do domu, godzi się Kostek. Jeżeli Alicja ma dziś randkę, wszystko spadnie na mamę. Wchodzą szerokimi schodami do sali, gdzie są kasy. Jaki tu ruch! Drzwi na perony szeroko pootwierane. Potrącani przez spieszących się podróżnych stają z boku, obok kiosku z gazetami. Obserwują zamykające się automatycznie drzwi elektrycznych wagonów. Wydaje się, że lada moment ścisną kogoś w pół kroku. Zawsze jednak w ostatniej chwili napierający tłum cofa się, a pasażer, stojący już jedną nogą w wagonie, wsiąka w zbitą masę ludzi, którzy już są wewnątrz. Patrz, Tomasz idzie, trąca Kostek Marcina. Rzeczywiście, geograf z walizką w ręku podchodzi do kiosku, nie dostrzegając uczniów. Nagle zatrzymuje go jakaś pani.
Dzień dobry, profesorze. Cóż to za podróż wyciąga pana z ukochanej stolicy? Dzień dobry. Ano, namyślałem się, namyślałem, aż wreszcie zdecydowałem, że trzeba wytknąć nos poza własne podwórko. Jadę do Włoch, do córki. Dawno jej nie widziałem. Fala podróżnych z pociągu popycha profesora Tomaszewskiego i jego znajomą w stronę chłopców, którzy czym prędzej dają nura w drzwi do sali i wychodzą na ulicę. A co, miałem nosa, że wyciągnąłem cię na dworzec? Cieszył się Marcin. Z Gegrą mamy do końca roku spokój, bo przecież Tomasz z Włoch nie wróci tak prędko. To kosztowna podróż, ale że nigdy nie pisnął słówkiem, że tam jedzie. Jakby powiedział, to by już nikt materiału nie powtórzył, tłumaczył Kostek logicznie. A tak, na poniedziałek zapowiedział generalną powtórkę i założę się, że każdy będzie przynajmniej pół niedzieli podróżował po mapie. Kiszka z wodą, ja na pewno nie. I ty też. Basior, Basior! Zaczął wołać nagle Marcin, widząc idącego w stronę Pałacu Kultury Basińskiego. Czego się drzesz jak koszula na łokciach? Przystanął Basior z miną, wcale nie zachęcającą do rozmowy. Ile dasz za fajną nowinę? Trzy razy w kark i jeszcze raz na dolewkę. No gadaj prędko, bo się spóźnię na basen. Fiu, fiu, to ty do pałacu na pływalnię chodzisz, zdziwił się Marcin. Drugi rok. Zobaczyłbyś, to by ci oko spuchło. Co za nowina? Tomasz wyjechał. Gegry już do końca roku nie będzie. Skąd wiesz? Tylko co odprowadzaliśmy go z Kostkiem do pociągu, łgał na poczekaniu Marcin. Walizę miał nielichą. No, pojechał pewnie na całe wakacje. Do córki mówił, do Włoch. Naprawdę? Ucieszył się Basiński. A czy wy nie zgrywacie się ze mnie? Kostek, czy to prawda? Tomasz tak mówił naprawdę. Dlaczego nic nie powiedział na ostatniej lekcji? No po co miał mówić? Tłumaczył z ferworem Marcin. Teraz też zaklinał się na wszystkie świętości, żebyśmy nikomu nie mówili przed poniedziałkiem, żeby się wszyscy podkuli na blachę, rozumiesz? A wam powiedział, bo co? Niby jesteście tacy obkuci? Kpił i wciąż nie dowierzał Basior. Nie miał wyjścia, bo zobaczyliśmy go na peronie. Stał właśnie z jakąś babką i mówił, że jedzie do Włoch, do córki, za którą strasznie już się stęsknił, bo dawno jej nie widział. Prawie dziesięć lat. I mówię ci, żegnał się ze łzami w oczach. Wiesz, to jednak daleka podróż. I te łzy to mu tak... No, no, dziwił się Basior. Miał łzy w oczach? Ile lat go znam, nigdy we łzach go nie widziałem. Wydawał się twardy jak gnat, aż tu nagle... No, dobrze wiedzieć. Pójdę jutro nad Wisłę. Cześć. Gdzieś ty te łzy widział? Wzruszył ramionami Kostek po odejściu Basińskiego. I po co to? Po to, żeby uwierzył to raz. Po drugie, ładniej, nie? Zresztą nie przysiągłbym, czy on naprawdę nie miał łez w oczach, kiedy z tą znajomą rozmawiał. Pomyśl, córka, jedyna ukochana córka, której od lat nie widział. Może wojna ich rozłączyła, rozumiesz? I dopiero teraz, dopiero teraz, grosz do grosza, uciłał pieniądze potrzebne na bilet. Masz pojęcie, ile taki bilet kosztuje? Mówię ci, po prostu trudno pojąć, jak on sobie od ust odejmował każdy kawałek.
Gumy do żucia, dokończył Kostek. Co? Jak? Widziałeś, że on gumę żuje? Marcin zatrzymał się na środku trotuaru, a widząc Kostka, jak stuka palcem w czoło, roześmiał się. No, ale przecież to wszystko mogło być, nie? Sobotni obiad w Kostkowym domu nie bywał wymyślny. Barszcz na białej kiełbasie i do tego wkrojone ugotowane na twardo jajko. Dodawszy parę kawałków chleba, można się było najeść i Kostek nie narzekał, ale cieszył się, jeżeli mama miała chwilę czasu i obrała do barszczu kartofle. Dziś od razu zrozumiał, że kartofli nie będzie. Mama myła okna w kuchni. Barszcz pachniał czosnkiem, pewno w nim pływał spory kawałek kiełbasy. Rzuciwszy teczkę na kanapę, Kostek czym prędzej podniósł pokrywkę stojącego na małym gazie garnka. Czosnek, owszem, pachniał, ale kiełbasy ani śladu. Bez kiełbasy. W głosie Kostka brzmi takie rozczarowanie, tak wielki zawód, że mama śmieje się, nie przerywając wycierania szyb. Z głodu nie umrzesz, nie bój się. Wkroisz sobie za to do barszczu dwa jajka. Jajko za kiełbasę? Zastanawia się Kostek. To chyba za mało. Bardzo długa kolejka była w sklepie. Nie mogłam stać, bo już zaplanowałam, że dziś okna umyjemy. Czy to znaczy, że ja też? Pyta ostrożnie Kostek. Nie bój się, leniuchu. Okna w pokoju umyje Alisia. Ty tylko zapastujesz podłogi i wytrzepiesz chodniki. Ale najpierw, zaraz po obiedzie, skoczysz jeszcze do rzeźnika. Może dostaniesz coś na kolację. Myj ręce i siadaj do jedzenia. Kostkowi o jedzeniu nie trzeba dwa razy przypominać. Barszcz, chociaż bez kiełbasy, gęsty od skwarków i wkrojonych jajek, smakuje znakomicie. Swoją drogą, ile to niepotrzebnych robót mama sobie wynajduje. Okna były prawie czyste, tylko co myte na Wielkanoc. Że muchy trochę popstrzyły, no to co? Kto na to patrzy? Albo pastowanie podłóg co tydzień. Komu zależy, żeby się tak bardzo świeciły? I tak się zadepcze, i tak muchy znowu okno zapstrzą. Mięso na obiad chyba ważniejsze. Kostek kończy ostatnią łyżkę w samą porę, bo do drzwi ktoś dzwoni. To na pewno nie Alicja, ona ma swój klucz. Idź otwórz, mówi mama i schodzi z krzesła z niezadowoloną miną. Nikt nie lubi wizyt w czasie sprzątania. W przedpokoju za progiem stoi pani Malinowska, słynąca z ciągłych nieporozumień z sąsiadami, a za nią, ku zdumieniu Kostka, maglarka, ta, która pomagała mu wczoraj zwijać bieliznę na wałki. Czy jest ktoś w domu? Pyta pani Malinowska, choć musiała mamę przez drzwi do kuchni widzieć. Przecież drzwi same się nie otworzyły, odpowiedział bezczelnie Kostek, bo niby dlaczego on się nie liczy. Dobrze, że i ty jesteś w domu, dorzuciła zagadkowo maglarka, ale już mama, nie odwiązując fartucha, stanęła w drzwiach. Słucham, czego sobie panie życzą? Życzę sobie zwrotu mojej bielizny, kategorycznie oświadczyła pani Malinowska. I to pani mówię, że nie ruszę się stąd nogą, dopóki jej nie dostanę. To chyba jakieś nieporozumienie, spokojnie mówi mama. Nie wiem nic o pani bieliźnie.
I pani mi to mówi? Woła pani Malinowska. Pani? Wolnego, wolnego, uspokaja maglarka. Mówię i powtarzam, nic nie wiem. Ładne nie wiem. Trzy nowe obrusy, cztery prześcieradła, dwie podpinki z angielskim haftem i siedem nowiutkich, nowiusieńkich, kolorowych poszewek. Chyba pani wie, że teraz najmodniejsza jest kolorowa bielizna. Nie interesuje mnie to. Mama ciągle była spokojna, ale różowe plamy zaczynały występować jej na szyi. Nie rozumiem, dlaczego nachodzi pani mój dom i do tego podnosi głos. Tak? Mam nie podnosić głosu? Krzyczała już naprawdę pani Malinowska. Niech mi pani odda co moje, to nie będę panią nachodzić. Wolnego, wolnego, nawoływała na próżno maglarka. W uchylonych drzwiach stanęła dozorczyni. Słychać było otwierające się mieszkania zaniepokojonych hałasem sąsiadów. Wolnego, powiadam, wszystko się wyjaśni. To pewnie pomyłka. Ładna pomyłka. Zabrać cudzą bieliznę ze strychu i do tego taką piękną, nową bieliznę. Ze strychu? Mama przetarła ręką czoło. Owszem, córka wczoraj zdjęła naszą bieliznę ze strychu. O proszę, tu leży. Może pani zobaczyć, czy to pani bielizna. Mama weszła do pokoju, chwyciła maglownik i rozwijała go szybkimi gestami. Plamy na szyi były już czerwonego koloru. Z rozwiniętego maglownika pani Malinowska zaczęła wyszarpywać sztukę po sztuce. O, mój obrus, moje prześcieradło, moja koperta z angielskim haftem. O, powłoczki, moje, wszystko moje. Coś nieprawdopodobnego, szepnęła mama i osunęła się na kanapę, przysiadając jedno z prześcieradeł, które bez żadnej delikatności wyciągnęła spod niej pani Malinowska. Maglarka opowiadała, jak to wczoraj zauważyła koperty z angielskim haftem i kolorowe powłoczki, które już znała jako własność pani Malinowskiej, jak to ją zastanowiło i jak dziś powiedziała o tym pani Malinowskiej spotkanej w sklepie samoobsługowym. Od razu mi się coś tu, tu zrobiło, pokazywała pani Malinowska środek obficie wypełnionej bluzki. Zapomniałam nawet, po co do sklepu przyszłam. Biegnę na strych, ani śladu mojej bielizny. Owszem, wiszą jakieś sztuki, stare, niedoprane, cera na cerze. Wolnego, wolnego, mitygowała znowu maglarka. Powiedziałam pani Malinowskiej, że ten chłopiec, co tu był z bielizną, pokazała na Kostka, nie chciał powiedzieć, jak się nazywa, ale kolega do niego mówił Kostek. Dozorczyni powiedziała, że Kostek to u Przegoniów, więc przyszłyśmy. Dla Kostka sprawa od kilku chwil była jasna. Fatalna pomyłka. Stało się. Sam chodziłeś na strych? Powiedziała z trudnością mama. Z kolegą, odpowiedział niechętnie i powoli. Ze świeczką, bo światło nawaliło. Przepraszam panią za omyłkę. Omyłka! Sarknęła pani Malinowska, zbierając zwiniętą już bieliznę pod pachę i kierując się do drzwi. Dlaczego ja się nigdy nie omylę? Nasz maglownik pani też zabiera? Zatrzymał ją Kostek. Teraz pani Malinowska oblała się czerwienią. No tak, w nerwach cała jestem. Człowiek głowę traci od tego wszystkiego.
Rozwinęła zamaszyście całą bieliznę z maglownika, aż poszczególne sztuki rozsypały się po podłodze i Kostek raz po raz schylał się, aby podnieść to modną podszewkę, to znów kopertę z angielskim haftem. Mama ledwo trzymała się na nogach, aż się o szafę oparła. W tym momencie do mieszkania weszła Alicja. Widząc zmienioną twarz mamy, zawołała: Co się stało, mamusiu? To się stało, odwróciła się już na schodach pani Malinowska, że przez takie pomyłki pogotowie mnie chyba do szpitala zabierze. Kostek, zamykając za nieproszonymi gośćmi drzwi, rzucił. Były trzy duże wałki. Pani maglarka zaświadczy. Kosztowało trzydzieści złotych plus robocizna. Ale to już niech będzie wyrównanie tych, no, szkód moralnych. Coś nieprawdopodobnego, westchnęła mama, biorąc się za głowę obydwoma rękami. Widzisz, Alisiu, co się przez ciebie narobiło? Przeze mnie? Co też mama mówi? Na Kostka złożyłaś magiel i masz pasztet. Wziął cudzą bieliznę ze strychu. I jakby mało było kłopotu, to jeszcze Malinowskiej. Ta dopiero będzie z jęzorem latać przez pół roku. Kostek, mówi Alicja, gdzieś ty miał oczy? Co wyście tu z tym Marcinem wyprawiali? Wszystko przez tego kolegę, mamusiu. Kostek zupełnie przez niego zgłupiał. Dziś też widziałam ich obu na dworcu. A coś ty tam robiła? Nie twoja rzecz. Ile razy mama ci mówi, że po lekcjach masz zaraz do domu wracać? Podłogi zapastowane? Gdzie tam? Dopiero obiad zjadł. Co to za kolega? Pytała mama. Normalny, z naszej klasy. Wiem przecież, że nie anormalny. Jak ty matce odpowiadasz? Normalnie, mama pyta, ja odpowiadam. Jak mi jeszcze raz odpowiesz normalnie, to popamiętasz, słyszysz? Jak on się nazywa? No, Bigos. Bigos? To nazwisko, a może imię? Ojej, mama, to naprawdę, na imię ma Marcin. Aha, przypomina sobie mama. Ja chyba coś o tym Marcinie słyszałam na zebraniu w szkole. Niespokojny jakiś, czy dwójkowicz? Normalnie, jak wszyscy. Mama słyszy, co ten Kostek opowiada? Dwójki to u niego normalnie. Pokaż lepiej swój dziennik. Mamusiu, polecę do rzeźnika, ratował się Kostek. Przecież ludzie wszystko rozdrapią. No dobrze, leć raz dwa, potem porozmawiamy. A pasta do podłogi jest? Jest, jest. Tylko sobie nie daj byle czego zawinąć. Patrz, co kupujesz, patrz, ile waży. Kostek wyszedł obrażony. Za każdym razem to samo. Cóż to on, małe dziecko? Ale dobrze, że dzienniczka nie pokazywał. Po powrocie mama zapomni. W dzienniczku pani Skoczelowa wpisała uwagę, że rozmawiał na lekcji. Znowu byłoby gadanie. A teraz kupi mięso i zobaczy na afiszach, co gdzie grają. Jutro nad Gegrą nie trzeba będzie siedzieć. Fajnie.